Oczywiście Brazylia ma znacznie bardziej rozległe życie niż fawele. Jest to ogromny kraj, zarówno pod względem liczby ludności, jak i powierzchni, więc podczas pobytu w nim można natknąć się na wiele różnych historii. Po pierwsze, jeśli myślisz o zamieszkaniu w Brazylii, muszę ci powiedzieć, że nie mówią oni zbyt dobrze po angielsku. Dlatego zdecydowanie powinieneś znać brazylijski portugalski. W rzeczywistości brazylijski portugalski jest głównym językiem używanym w tym kraju. Nauka portugalskiego może przynieść wiele dodatkowych korzyści. Wynika to z faktu, że słownictwo brazylijskiego portugalskiego jest niezwykle szerokie i rozwinięte. Na przykład Brazylijczycy mogą dość łatwo nauczyć się hiszpańskiego. W rzeczywistości struktury zdań i słownictwo w języku hiszpańskim i portugalskim są niezwykle podobne. Jeśli Brazylijczyk chce przeprowadzić się do Portugalii, może przystosować się do życia w tym kraju bez konieczności nauki nowego języka. Jedyne różnice między tymi dwoma językami to akcenty i wymowa kilku słów. Jednak te niewielkie różnice nie przeszkodzą ci w komunikowaniu się z ludźmi w Portugalii. Podobnie, jeśli Brazylijczyk chce przenieść się do Hiszpanii, może nauczyć się hiszpańskiego jako języka ojczystego w ciągu zaledwie kilku miesięcy ze względu na podobieństwa w języku i nawiązać lokalny krąg przyjaciół i kontaktów biznesowych w Hiszpanii. Z drugiej strony wczesna historia Brazylii sięga tysiąc pięćset roku. Została odkryta przez pomyłkę przez portugalskich odkrywców. Żeglarz Pedro Alvares w drodze do Indii pomylił kompas i przypadkowo znalazł Amerykę Południową. Następnie Portugalia zajęła terytorium odpowiadające dzisiejszej Brazylii. Z biegiem czasu Portugalia i Hiszpania toczyły liczne wojny o kontrolę nad Brazylią, a region ten kilkakrotnie przechodził z rąk do rąk obu krajów europejskich. W rezultacie Brazylia, podobnie jak inne kraje Ameryki Południowej, jest krajem kolonialnym i przez wiele lat była eksploatowana przez Europejczyków.
Rzeczywiście Brazylia jest miejscem, w którym wiele produktów z Ameryki Łacińskiej, takich jak orzechy nerkowca, kakao, tytoń i kawa, rozprzestrzeniło się na cały świat. Nie trzeba dodawać, jak popularne stały się te produkty na całym świecie. Podobnie Brazylia musiała przyjąć religię Europejczyków, a także ich język. Obecnie osiemdziesiąt pięć procent kraju to chrześcijanie i osoby pobożne. Jeśli chodzi o rasę, w ciągu ostatnich pięciuset lat Brazylia została poddana mieszance wielu grup etnicznych. Podobnie jak w Argentynie, Brazylijczycy mogą mieć bardzo różne twarze. Ponieważ kiedy Europejczycy podbili tę ziemię, różne rodziny, takie jak Portugalczycy, Francuzi, Hiszpanie i Holendrzy, osiedlili się na tych terenach. Z czasem weszli w interakcję między sobą i zaprzyjaźnili się z miejscowymi Brazylijczykami. Można więc powiedzieć, że dzisiejszy skład etniczny kraju to mieszanka ludzi pochodzenia amerykańskiego i Europejczyków. Brazylia z pewnością nie jest krajem, w którym nie da się żyć. Jeśli pominąć wskaźniki przestępczości w tym kraju, ludzie są ogólnie bardzo przyjaźni. Więc kiedy spotykasz Brazylijczyka, nawet jeśli nie mówi po angielsku, stara się ci pomóc. Pomimo spowolnienia gospodarczego, ludzie są zawsze uśmiechnięci i chętni do spotkań. Mogę powiedzieć, że kraje Ameryki Południowej są tak ciepłokrwiste, jak mieszkańcy Europy Północnej są zimni. Ludzie tutaj mogą chcieć przytulić i pocałować kogoś, kogo nie znają, bez powodu. Szczególnie należy wspomnieć o Brazylijczykach. Jeśli lubisz latynoskie kobiety o okrągłej figurze, zdecydowanie powinieneś udać się do Brazylii. Zwłaszcza obszary przybrzeżne i miejsca, w których znajdują się kluby rozrywkowe, są pełne takich wspaniałych kobiet. Brazylijki mają różne kolory skóry i przez wielu uważane są za najpiękniejsze kobiety w Ameryce Łacińskiej. Znane są nie tylko ze swojego fizycznego piękna, ale także z charakterystycznego ciepła i życzliwości. Wielu mężczyzn z Europy i Ameryki podróżuje do tego kraju tylko po to, aby mieć kontakt z tymi kobietami. Jeśli jesteś rozmowny i sympatyczny, nie jest trudno nawiązać relacje z Brazylijką. Powodem jest to, że są one bardzo otwarte i uwielbiają poznawać nowych ludzi. Oprócz piłki nożnej Brazylijczycy interesują się także tańcem i czują się w ten sposób szczęśliwi. Tańce latynoskie są niezwykle popularne zarówno w Brazylii, jak i Argentynie i pomagają ludziom poznawać się i nawiązywać przyjaźnie. Tango jest popularne w Argentynie, podczas gdy w tym kraju preferowane są bardziej zabawne tańce, takie jak salsa. Wygląda na to, że ludzie dobrze się bawią i wyglądają na zadbanych pomimo problemów ekonomicznych. Można to lepiej zrozumieć w nocy. Na przykład, jeśli spacerujesz po ulicach wieczorami, możesz zobaczyć, że miejsca są w większości pełne, a ludzie żyją dla rozrywki. Bez względu na to, w którym mieście w Brazylii się znajdujesz, na pewno zobaczysz fanów piłki nożnej. Te drużyny piłkarskie są zazwyczaj klubami tego miasta i tam rozgrywane są mecze ligowe. Dobrą rzeczą jest to, że Brazylijczycy są krajem, w którym piłka nożna jest największą życiową pasją ludzi.
Nawet tutaj, podobnie jak w Argentynie, największym marzeniem chłopców jest zostać świetnym piłkarzem i chcą ratować swoje życie. To marzenie nie jest dla nich niemożliwe. Rzeczywiście, jeśli brazylijski chłopak jest naprawdę utalentowany i potrafi wykonywać swoją pracę, w krótkim czasie zaczyna przyciągać uwagę w strukturach młodzieżowych lokalnych klubów w kraju. Następnie awansują w swoich ligach i z czasem trafiają do dużych europejskich klubów. Tutaj, w Brazylii, najbardziej gwarantowanym zawodem, w którym mężczyźni mogą legalnie zarabiać na życie, jest piłka nożna. Głównym powodem, dla którego ludzie z zagranicy wybierają życie w Brazylii, jest to, że życie jest bardzo tanie dla osób zarabiających dolary i euro. Na przykład brytyjska lub kanadyjska rodzina może żyć na średnim poziomie w swoim własnym kraju z ich dochodami, podczas gdy w mniej rozwiniętym kraju z gorszą gospodarką, takim jak Brazylia, mogą mieć najlepsze warunki życia. W rzeczywistości ma to sens. Odkrywają nowy kraj i zdobywają doświadczenie kulturowe. I zamiast wieść zwyczajne życie we własnym kraju, w Brazylii prowadzą życie na najwyższym poziomie. Na przykład możliwość wysłania swoich dzieci do najlepszych szkół lub zamieszkania w luksusowych willach zamiast w zwykłym mieszkaniu. Europejczycy i mieszkańcy Ameryki Północnej mogą tu nawet zatrudnić pokojówki. W rezultacie osoba z dochodem netto przekraczającym trzy tysiące dolarów miesięcznie może prowadzić życie na bardzo wysokim poziomie nie tylko w Brazylii, ale w każdym kraju Ameryki Południowej. Mieszkając w Brazylii należy również pamiętać o pewnych zasadach etykiety. W końcu będziesz budować relacje z ludźmi i nie chcesz ich do siebie zrazić. Na przykład osoby te mają różne obsesje na punkcie higieny. Uważają, że nie należy dzielić się jedzeniem na talerzu z nikim poza współmałżonkiem. Jeśli Brazylijczyk oferuje ci jedzenie ze swojego talerza, jest to tylko grzeczność i tak naprawdę nie chce dzielić się swoim jedzeniem. Podobnie, nigdy nie oferuj Brazylijczykowi jedzenia gołymi rękami, ponieważ najprawdopodobniej nie będzie chciał go zjeść. Jeśli chcesz coś komuś zaoferować, zawiń to w ręcznik papierowy. Z drugiej strony, jeśli chcesz żyć w tym kraju, musisz być pozytywnie nastawiony do świętowania i imprez. W Brazylii rodziny świętują nawet najmniejsze rzeczy. Na przykład, gdy wygrywa się mecz piłki nożnej, krewny dostaje nową pracę lub rodzi się dziecko, świętuje się to daniem mięsnym i napojem. W każdym miesiącu roku w kraju odbywa się jakiś festiwal. Brazylijczycy mają również bardzo wrażliwe nosy. Myślę, że ponieważ żyją w umiarkowanym i wilgotnym klimacie, stali się bardziej wrażliwi na ludzkie zapachy. W tym kraju ludzie codziennie biorą prysznic. Jeśli miejscowy wyczuje od ciebie nieprzyjemny zapach, nie będziesz miał z nim szans i odejdzie od ciebie.
Z tego powodu noszenie tanich i niemarkowych ubrań w Brazylii nie sprawi, że będziesz wyglądać nieatrakcyjnie, ale brzydki zapach zrazi cię do wszystkich. Ludzie w tym kraju nigdy nie są punktualni. Jeśli jesteś obywatelem Niemiec, możesz być bardzo przygnębiony w Brazylii. To dlatego, że Brazylijczycy nigdy nie robią rzeczy na czas jak Niemcy. Jeśli są umówieni na spotkanie, w większości przypadków nie pojawiają się na czas. Ludzie zawsze mają jakąś wymówkę i chcą od ciebie zrozumienia. W Brazylii nie ma ścisłej dyscypliny i wszyscy podchodzą do wszystkiego na luzie. Ludzie często nie potrafią odmówić propozycjom innych osób. W Brazylii nieczęsto używa się słowa nie, ponieważ z natury są przyjaźni i sympatyczni. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę myśli Brazylijczyk, gdy mu się oświadczasz, możesz poznać prawdziwą odpowiedź z jego języka ciała, nawet jeśli nie powie nie. Kiedy ludzie kłócą się ze sobą, ten, kto mówi głośniej, określa, kto ma więcej racji. W Brazylii głośne mówienie podczas kłótni stawia cię w pozycji nadrzędnej w stosunku do drugiej osoby. Co więcej, ludzie mówią głośno i nawet jeśli zadzwonisz na policję, nie uzyskasz żadnych rezultatów. Ponadto, ponieważ kradzieże są powszechne w tym kraju, nigdy nie dotykaj czyichś rzeczy w Brazylii bez pozwolenia. Może to zostać źle zrozumiane i zinterpretowane. Mogą nawet zgłosić cię na policję, nawet jeśli nie masz złych zamiarów. Ludzie są bardzo wrażliwi na kradzieże i obchodzą się ze swoimi rzeczami z wielką ostrożnością. Zwłaszcza zakup produktu technologicznego w kraju nie jest łatwą sytuacją pod względem siły nabywczej. Jeśli chcesz zjeść w restauracji na wsi, nigdy nie musisz dawać napiwków kelnerom. Ponieważ gospodarka jest ogólnie zła, nikt nie oczekuje od ciebie napiwku. Niemniej jednak, jeśli nadal chcesz dać im napiwek, oni również są zadowoleni. Zwłaszcza Brazylijki mają wielki podziw dla amerykańskich mężczyzn. Młode Brazylijki próbują poślubić Amerykanów i uzyskać europejski lub amerykański paszport. Najłatwiejszym sposobem dla Brazylijki na uratowanie życia i osiągnięcie dobrobytu jest poślubienie Amerykanina. Chociaż brazylijscy mężczyźni niechętnie patrzą na swoje kobiety, bogatsi obywatele są w stanie przekonać brazylijskie kobiety do zakochania się znacznie łatwiej niż brazylijscy mężczyźni. Struktura miast w Brazylii składa się zazwyczaj z wąskich uliczek. Widzieliśmy to wyraźnie w dzielnicach faweli. Budynki nie są wystarczająco nowoczesne. Nie znajdziesz wielu sklepów znanych na całym świecie marek na poboczu drogi w tym kraju. Sklepy to głównie lokalne punkty handlowe. Ludzie sprzedają ubrania, uliczne jedzenie lub pamiątki. Bez względu na to, ile sklepów jest w miastach, ludzie nie mogą zarobić dużych pieniędzy. Brazylia jest jednym z najdroższych krajów na świecie, w którym sprzedawane są produkty technologiczne i wiele innych produktów. Powodem jest to, że Brazylia importuje wszystkie swoje produkty codziennego użytku, takie jak telefony i komputery z zagranicy.
Siła nabywcza produktów pochodzących z zagranicy jest bardzo niska, ponieważ koszty transportu są wysokie, a produkty te podlegają znacznemu obciążeniu podatkowemu. Ludzie muszą spłacać raty przez lata, nawet za proste urządzenie technologiczne. Brazylijski rząd, wiedząc, że siła nabywcza ludzi jest ograniczona, zezwala na długoterminowe raty na prawie każdy produkt. Niezależnie od wartości produktu, który kupisz, możesz znaleźć możliwość zapłaty za ten produkt w dwudziestu ratach. Wiele osób uważa, że transport w Brazylii jest okropny. Nawet w dużych metropoliach nie ma wystarczająco dużo metra i tramwajów, mówi nasz przewodnik. Narzeka nawet, że wiele pojazdów transportu publicznego nie ma klimatyzacji, mimo że latem temperatury przekraczają czterdzieści stopni Celsjusza. Transport w kraju odbywa się głównie za pomocą ciężarówek i autobusów z dużymi i szerokimi drogami. Jednak drogi międzymiastowe szybko się zużywają i są źle utrzymane. W kraju występuje również degeneracja zdrowia i edukacji. Zaawansowane usługi zdrowotne są dostępne tylko w dużych miastach. W tym ponad dwustudwudziestomilionowym kraju nie jest możliwe uzyskanie zaawansowanej opieki zdrowotnej na obszarach wiejskich. Dlatego w nagłych wypadkach trzeba przebywać w pobliżu dużych miast. Jeśli chodzi o edukację, lokalni mieszkańcy twierdzą, że jakość edukacji publicznej nie jest wystarczająco dobra. Ci, którzy mają pieniądze w kraju, wysyłają swoje dzieci do prywatnych szkół, a dzieci biednych ludzi nie mogą z nimi konkurować. Z drugiej strony Brazylia chce, aby jej obywatele odgrywali aktywną rolę w zarządzaniu krajem. Jeśli więc jesteś obywatelem Brazylii, musisz wziąć udział w każdych wyborach, bez względu na to, gdzie się znajdujesz. Mówi się, że politycy w tym kraju angażują się w masową korupcję, a problemy ludzi są rzekomo ignorowane. Dobrą rzeczą jest jednak to, że Brazylia nigdy nie miała ambicji militarnych. Innymi słowy, krajowe i zagraniczne sytuacje dotyczące kraju zawsze próbuje się rozwiązać za pomocą polityki. Rzeczywiście, niełatwo będzie zobaczyć Brazylię zaangażowaną w poważną wojnę, ponieważ nigdy nie chcą walczyć i starają się rozwiązywać problemy za pomocą dyplomacji. Jednak wielu Brazylijczyków uważa, że wszystkie te demokratyczne zasady nie działają i rozpaczają nad przyszłością swojego kraju. Na przykład w tym kraju twierdzi się, że ciężka praca nie może zmienić przeznaczenia. Więc nawet jeśli ciężko pracujesz w firmie, nie ma żadnych zachęt do nagradzania twojej pracy. Podatki są zbyt wysokie i niesprawiedliwe. Bardzo trudno jest też rozpocząć pracę, a płace są śmieszne. Nawet jeśli pokonasz wszystkie przeszkody i staniesz się bogaty, ci poniżej postrzegają cię jako burżuja i zaczynają cię nienawidzić. Według nich będziesz jeść pracę biednych i zawsze powinieneś dawać im więcej. Pojawia się więc niezadowolenie i depresja bez względu na status. Brazylia jest ogólnie krajem wielu kontrastów i piękna. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. Do widzenia.